Szanowni Państwo, w ostatni weekend maja, a w szczególności dwudziestego trzeciego dwudziestego piątego maj, prze-, będziemy przeżywać na terenach nie tylko Akademii Techniczno-Humanistycznej, ale na terenach miasta Bielska-Białej Festiwal Nauki i Sztuki.
To już czternasta edycja festiwalu. A T H, jedyna państwowa, największa uczelnia na Podbeskidziu, na co dzień zajmująca się oprócz kształcenia badaniami naukowymi, wdrażaniem wyników badań w praktyce, w przemyśle, przez festiwal chce przybliżyć swoją naukową i dydaktyczną działalność mieszkańcom.
Nasza uczelnia, jak wiadomo, jest głównym organizatorem Beskidzkiego Festiwalu Nauki. Tym niemniej, ponieważ jednym z nadrzędnych celów naszego festiwalu jest integracja środowisk akademickich, oświatowych, kulturalnych, włączyliśmy do naszego festiwalu inne szkoły wyższe, szkoły średnie, a także instytucje kultury. Jest ich bardzo wiele, wymieniać ich nie będę, zobaczycie Państwo na stronie.
Adres strony to festiwal A T H bielsko kropka p l. Tutaj znajdziecie Państwo szczegółowy wykaz instytucji współorganizujących festiwal i przede wszystkim szczegółowy program festiwalu.
W ciągu trzech dni festiwalowych, dwudziestego trzeciego, czwartego i piątego maja, y, możecie Państwo uczestniczyć w wykładach, warsztatach, laboratoriach, pokazach multimedialnych, grach, zabawach oraz innych atrakcjach, powiedzmy o takim charakterze rozrywkowo-zabawowym, wybierając sobie dowolny wykład, program. Oferta jest tak ciekawa i tak bogata, że trudno by byłoby mi ją scharakteryzować w kilku zdaniach. Powiem tylko, że pięć naszych wydziałów przygotowało pięć różnych bloków tematycznych, a więc będą to tematy inżynierskie, ekonomiczne, socjologiczne, humanistyczne, medyczne.
Na przykład dwudziestego trzeciego maja zapraszamy na konferencję, której tematem będzie problem bezpieczeństwa poruszania się w przestrzeni. Współorganizatorem konferencji będzie Komenda Miejska i Wojewódzka Policji. A w drugim dniu jednym z elementów będzie szereg wykładów poświęconych bezpieczeństwu ekonomicznemu i finansowemu. W tym dniu organizatorzy mają również propozycje dla dzieci.
Będzie Akademia Młodych Talentów, jak zwykle co roku. Będą prezentowali swoje wyniki prac rysunkowych, malarskich i tak dalej.
Tematy wykładów i warsztatów dla dzieci to mały geozbieracz, bajkowe podróże, bezpieczna droga do szkoły, małe formy zdobnicze, jak udzielić pierwszej pomocy, mali badacze.
To są formuły tematyczne warsztatów, w których dzieci będą mogły bawić się plastycznie, poznając nowe technologie. Będą poznawały świat, obyczaje, kulturę, stroje.
Obfitość praktycznej i teoretycznej wiedzy naukowej czeka oczywiście na dojrzałych odbiorców. Co podkreślamy, zajęcia i wykłady są otwarte dla każdego.
W pierwszym dniu większość zajęć odbywa się na kampusie A T H, głównie w budynku L, i będą to wykłady, laboratoria na bardzo różne tematy, które każdy wybierze zgodnie ze swoim, ze swoją potrzebą. Natomiast w drugim dniu proponujemy Państwu piknik na rynku Starego Miasta.
Na rynku będą rozstawione namioty, a w nich zajęcia, pokazy, debaty, wystawy. A na scenie koncerty zespołów ludowych, młodzieżowych, rockowych, pokazy rycerskie, wojskowe. Cały festiwal odbywa się pod hasłem Nie ma geniuszu bez ziarna szaleństwa.
W piątek pan profesor Krzysztof Wieczorek z Uniwersytetu Śląskiego, znakomity filozof, wygłosi wykład inauguracyjny pod tytułem Nie ma geniuszu bez ziarna szaleństwa. Również w budynku L będzie można zobaczyć wystawę dzieci i młodzieży na ten temat nie ma, to będą prace szkolne na temat Nie ma geniuszu bez ziarna szaleństwa. Ta formuła przewodzi naszemu festiwalowi i pojmujemy ją metaforycznie jako taki element, który jest niezbędny w kreatywnym myśleniu o sztuce, o przemyśle, o życiu codziennym.
A zatem, szanowni państwo, zapraszamy. Zapraszamy, żeby pokazać wyniki swoich badań naukowych, wyniki prac właśnie jedynej państwowej akademickiej uczelni, żeby pokazać, co ta uczelnia wykonuje, co może zaproponować dla społeczności lokalnej i dla społeczności regionalnej.
Na ostatni majowy weekend zamawiamy świetną pogodę i zapraszamy Państwa zwłaszcza na rynek, na piknik, ponieważ przebogata oferta kulturalno-oświatowo-naukowa pozwoli Państwu dowiedzieć się wielu atrakcyjnych rzeczy, nauczyć się czegoś o świecie, a przy okazji zabawić.